Piąta edycja Night Swim Open Water dwa tysiące dwadzieścia trzy już w najbliższą sobotę na kopalni Wrocław w strefie wakacji. Ja się nazywam Damian Terka, ze mną jest Krzysztof Gajewski, który jest organizatorem tych zawodów i nie są to już pierwsze, bo tak jak powiedziałem, piąta edycja. Cześć Krzysztof.
Cześć.
Zawody drugiego września, sobota, nocne, nocne pływanie. Pierwsza rzecz, która mi się nasuwa na myśl, to skąd wziął się pomysł na tego typu zawody i um, zauważymy, zauważamy to, że już ta popularność wzrasta, po czym, dlaczego właśnie tak się dzieje, że coraz więcej osób jednak chce brać udział w tych zawodach?
Pływanie w nocy ma to do siebie, że e, budzi bardzo dużo emocji, dużo strachów, dużo lęków. Każdy w swoim życiu myślał, jak to jest pływać w nocy po ciemku, gdzie nic nie widać. I postanowiliśmy tutaj właśnie na kopalni stworzyć coś takiego unikatowego, żeby jak największej ilości osób umożliwić sprawdzenia swoich własnych sił, e, zmierzenia się z własnymi lękami. W tym wszystkim chodzi o to, żeby przede wszystkim przełamać własne ograniczenia, przesunąć własne granice, a smak rywalizacji jest tylko dodatkiem do tego wszystkiego. Mamy, jak już Damian wspomniał, piątą edycję, piątą prawie że jubileuszową edycję, tak? I na pewno również e, śmiało możemy powiedzieć największą, bo będzie blisko stu sześćdziesięciu uczestników.
No właśnie.
E, parę lat temu, kiedy tutaj na kopalni otworzyliśmy pierwszą edycję, mówiliśmy nie, spokojnie, spokojnie, to będą zawody niszowe, góra dwadzieścia trzydzieści osób. Teraz po pięciu latach dochodzimy do, do tego, że mamy naprawdę duże zawody pływackie e, tutaj na tym zbiorniku, co jest czymś niesamowitym, że coś tak niszowego i dziwnego jak pływanie w nocy e, zebrało tak dużą grupę odbiorców i bardzo Wam za to chcemy podziękować.
stu sześćdziesięciu zawodników w tym roku, wydanie dwa tysiące dwudziestego trzeciego. W poprzedniej edycji rok temu ile było?
siedemdziesięciu kilku.
Połowa, praktycznie połowa mniej. Dlaczego sądzisz, oprócz tego, że adrenalina i tak dalej, te zawody zdobywają jednak tą popularność wśród wszystkich pływaków, bo to tutaj biorą też udział, powiedzmy to, dzieci.
Tak, bardzo dużo zawodników do nas wraca, co oczywiście jest chyba najlepszą wizytówką tej imprezy, bo jeżeli ktoś wraca na te same zawody co rok, to znaczy, że te zawody są bardzo fajne. E, w tym roku udało nam się bardzo rozwinąć e, zawody dla dzieci, bo tutaj też dzieci będziemy mieli koło dwudziestu osób, co to jest coś mega fajnego, że również najmłodsi, u których jednak te lęki najczęściej są największe, przełamią razem z nami swoje bariery i pokażą, że nie boją się nocy.
Mhm. No, no ty jesteś żywym przykładem tego, że można łamać bariery i ciała, i umysłu, bo pobiłeś wiele rekordów. Um, trochę to mnie nie dziwi, że te osoby chcą pływać u boku, u twojego boku, uczyć się od ciebie i też jakby pokonywać swoje bariery. Um, wiem, że pływają dzieci, pływają dorośli. Rozumiem, że zawody mają cały jakby schemat. Jest zabezpieczenie medyczne, jest No i no powiedz coś więcej o tym, jak to wygląda.
Tak, no nie będę ukrywał, że pływanie w nocy na tym zbiorniku jest dla mnie czymś bardzo osobistym, no bo jednak tutaj kilka lat temu pływałem czterdzieści osiem godzin, pamiętny rekord w środek upalnego lata, gdzie jednak te sto dwadzieścia parę kilometrów przepłynąłem i całe dwie noce tutaj spędziłem, więc e, no jednak ta noc dla mnie to jest coś naprawdę wyjątkowego i budzi emocje, budzi skojarzenia.
Tak. Sentyment.
Pamiętajmy o tym, że jeżeli pływamy w nocy, czekaj, cięcie.
Wracając do tego bezpieczeństwa, o którym zaczęliśmy mówić, ponieważ y, cała ta impreza ma zabezpieczenie, tak? Nie jest to tak, że sobie każdy pływa dobrowolnie. Są tu ludzie, którzy pomagają nam y, i dbają o to, aby wszystko przebiegło zgodnie.
E, tak, pamiętajmy o tym, że nad wodą najważniejsze jest bezpieczeństwo, tym bardziej jeżeli pływamy w nocy. E, całe zawody odbywają się przy profesjonalnym zabezpieczeniu i jak zawsze, gdy pływamy, płyniemy z bojkami asekuracyjnymi, małe dmuchane bojki, które za nami nam w ogóle nie przeszkadzają, a powodują, że po pierwsze bardzo dobrze nas widać, a po drugie w przypadku jakichś problemów, opicia się wodą, czegokolwiek innego, jesteśmy dużo, dużo bardziej bezpieczni, więc tak pływamy z bojkami.
Mhm.
Również przypominam to wszystkim zawodnikom startującym bez pianek o obowiązkowym starcie z bojkami na tych zawodach. E, druga rzecz, którą chcemy się pochwalić, bo to już taka nasza tradycja, e, że chcemy, żeby te zawody były również takie jakieś pamiątki unikatowe, których nigdzie indziej nie ma i dlatego właśnie każdy zawodnik na mecie otrzymuje taki oto ręcznik.
Tak jest. Dawaj, zmieniamy.
Będziemy to prezentować na przypadku ręcznika Michała Manterysa, którego serdecznie pozdrawiamy. Ręczniczki w tej edycji będą wyglądały przy tym wietrze, może damy radę.
Pozdrowienia dla Michała.
Czekaj, damy radę.
Damy radę, co nie.
Damy radę do góry, hop. Ręczniczki będą wyglądały tak.
Można się cofnąć, może będzie lepiej widać.
Nasza klasyczna grafik, grafika Nightswim, nawet napięta jak żagiel, bo choć słońce świeci, to wietrzyk dzisiaj wieje.
O. Tak jest, pięknie wygląda.
E, także takie oto piękne ręczniczki czekają na wszystkich zawodników na mecie. I co możemy dodać do tych zawodów?
Ja bym chciał powiedzieć jeszcze, jak wygląda trasa. Czy jest to jakieś oznaczone, dłuższe kilometry?
E, tak, e, dystanse są od czterystu metrów do dziesięciu kilometrów, więc tutaj mówimy już o bardzo długim pływaniu, wyłącznie dla najlepszych pływaków w Polsce.
Jak to wygląda tak szybciutko? Mhm.
E, trasa będzie przebiegała przez cały zbiornik, będzie na nim znajdowało się pięć boi oświetlonych w nocy światłem L E D różnych kolorów, żebyśmy tej trasy nie pomylili. Całość trasy, regulamin oraz wszystkie szczegółowe informacje, e, znajdują się w wydarzeniu na Facebooku Night Swim dwa tysiące dwadzieścia trzy. E, wszystkie szczegółowe relacje z wydarzenia, z jutrzejszych zmagań, a zaczynamy już rejestracją w godzinach siedemnasta dziewiętnasta, a od dwudziestej pierwszej pierwsi zawodnicy dzieci rozpoczną całe zmagania.
Od siedemnastej.
Całą relację z wydarzenia znajdziemy na profilu.
Kopalnia Wrocław, strefa wakacji.
Krzysztof Gajewski oraz Fundacja Poland Adventure Swimming.
Także zapraszamy.
I widzimy się jutro na Kopalni Wrocław.
Tak jest. Wszystkich zawodników serdecznie zapraszamy. sto sześćdziesiąt osób zapisanych, widzów również, jeżeli ktoś chce być, kibicować, zostać tutaj na tych zawodach też. Krzysztofie, życzę powodzenia. Widzimy się jutro.
Dzięki.
Dzięki. Cześć.